Witajcie, drodzy traderzy. 10, tak? Dobrze mówię? 10 wrzesień, wieczorne espresso. Jak zwykle moim gościem jest Grzegorz Pniewski. Witaj.
Cześć.
No i dzisiaj, znaczy tak, może <clears throat> najpierw duże zaskoczenie potężną świeczką daily na etku, prawda? Euro-dolar. Świeca, mówię duża, ale szczerze wam powiem, że ja jej jeszcze nie zmierzyłem, no ale już to robimy. 180 pisiorów. No niesamowity wyczyn jak na Edka, takiego emeryta, który tutaj ostatnio bardzo mało aktywności wykazał. No i padło też pytanie ostatnio w komentarzach, czy łączyć analizę techniczną z analizą fundamentalną. Są rozbieżne stanowiska. Warto znać analizę fundamentalną, warto śledzić informacje, wydarzenia, ale no, może na ten temat Grzegorz tutaj, bo tych parę słów zacząłeś mówić przed nagraniem i tak fajnie się <laughs> rozpędziłeś, że miałem włączyć ci nagrywanie, ale to może powiedz coś, bo ja szczerze mówiąc nie jestem do końca przekonany, czy warto łączyć te dwie analizy ze sobą.
Ja tak myślę sobie po cichu, że to chyba każdy podejmie, dojrzewając jako trader, samodzielnie tę decyzję, czy łączyć, czy nie. Tak my możemy powiedzieć o ewentualnie naszym stanowisku. I nasze stanowisko jest takie mniej więcej, że ta analiza techniczna w dużej mierze wystarcza. Jedyne, na co trzeba uważać, to momenty dni, tak, albo godziny, kiedy są ogłaszane ważne komunikaty.
Wydaje mi się, że, przepraszam, że ci wejdę w słowo, wydaje mi się, że słowo łączyć nie jest odpowiednie do końca, prawda? Tak, łączyć, ja bym tutaj określił to troszeczkę inaczej. Należy mieć na uwadze ważne dane ekonomiczne lub jakieś wydarzenia makroekonomiczne, czy obserwować dane ze strefy euro i tak dalej, i tak dalej. Ale też nie do końca bym się tak tym sugerował, bo jak wszyscy wiemy, sytuacja jest podła, prawda, w EU, że tak powiem, w Unii, a wszyscy wieszają już etka, że no, to musi się rozpaść, tak dalej, tak dalej. Ja tu proszę. Pięknie jedziemy do góry, także no, każdemu pozostawiam odpowiedź na to pytanie do rozwiązania samemu, tak? Ja oczywiście gdzieś tam w tle śledzę te informacje, jestem ich świadom, natomiast żebym się sugerował tym, co mówią jajogłowi gdzieś tam, nie, absolutnie.
No to może ja dopowiem, że można się sugerować bądź nie, jednak warto uważać i pilnować pozycji w godzinach ogłaszania komunikatów, ponieważ no, zdarzają się skoki w takich momentach, kiedy ktoś coś powie takiego, czego na przykład rynek nie oczekiwał, że może nas wyrzucić z pozycji, tak, i złapiemy niepotrzebny stop lossa.
Tak, no większość takich informacji, jak mówisz, których rynek nie oczekiwał. Znaczy powiem tak, szczerze mówiąc, to rynek oczekuje właśnie <laughs> takich informacji, tylko że czeka z podjęciem decyzji do ostatniej chwili, czeka na potwierdzenie, no bo ci, co się interesują naprawdę blisko informacjami gospodarczymi, są na bieżąco i mniej więcej kumają, że tak powiem, co w trawie piszczy i w jakimś tam stopniu potrafią no, przewidzieć zachowania rynku. Tylko zauważcie, że czasami jest tak, że ruchy ceny mają się nijak do informacji, na którą rynek czekał, albo po takiej informacji następuje duży impuls i cena w bardzo krótkim czasie wraca z powrotem do punktu wyjściowego. Czyli jest informacja, impuls, powrót ceny. Nie zawsze tak się dzieje, ale bardzo często, więc dla mnie to jest ruletka po jakichś tam informacjach, żeby powiedzmy warto oczywiście czasami zagrać, jak człowiek to potrafi zrobić i mniej więcej z tym pierwszym impulsem ruszyć, tak jak to było w piątek, ale w większości przypadków nie jest to takie gładkie i nie idzie tak równiutko, jak teraz poszło, więc nie uprawiajmy hazardu, grajmy normalny trading, obserwujmy to zachowanie ceny i grajmy tak, jak podpowiada nam rynek. Tak? To co, w takim razie króciutko powiemy sobie parę słów na temat tych naszych podstawowych majorsów. To jest...
Jeszcze tylko jedno słowo komentarza.
Ale śmiało, bardzo Cię proszę, przepraszam.
Dobra. <laughs> Pamiętajmy, że dzisiaj informacja i kanały informacyjne są tak samo towarem, jak towar, który znajdujemy na półkach w supermarkecie, więc wszystkie media starają się nam tego towaru zapewnić no, w takiej ilości, że można oszaleć, tak, od nadmiaru tych danych rynkowych, rozmaitych analiz i indeksów, wskaźników i tak dalej. Tak? Także rzeczywiście to może w wielu przypadkach bardziej rozproszyć niż pomóc. Co więcej, mamy bardzo często do czynienia z wypowiedziami osób samozwańczych guru lub tak nazwanych przez dziennikarzy, tak, którzy kiedyś trafili albo zarządzają jakimś dużym funduszem i ci ludzie bardzo często grają, że tak powiem, na własną bramkę, tak, i mówią to, co chcieliby usłyszeć inwestorzy zaangażowani w ich fundusze.
Także też trzeba tutaj mieć to na uwadze i na przykład jak mamy tutaj profesora, zdaje się, Rybińskiego, który ma taki fundusz teraz Eurogedon, tak, nastawiony
No, zgadza się.
na właśnie tutaj rozpad strefy euro, no to Boże, no trudno się spodziewać, że on cokolwiek powie optymistycznego, tak?
No dokładnie.
I u niego akurat jeszcze jest sprawa jasna, bo on jest dość dobrze nam znany tutaj lokalnie na naszym podwóreczku, ale jeśli się wypowiadają jacyś Amerykanie, którzy zarządzają totalnie dla nas anonimowym funduszem, no tutaj nie jesteśmy w stanie odróżnić PR-u ich, tak, i naganiania sobie kolejnych klientów od rzeczywistej analizy sytuacji rynkowej.
Trzeba też jeszcze wziąć pod uwagę, że niektóre takie informacje są tak, no może nie do końca spreparowane, ale nagłaśniane celowo, żeby osiągnąć oczekiwany efekt, prawda? Więc niektóre duże firmy będą dążyły, żeby daną walutę osłabić lub ją umocnić, etc., etc. Nie wnikajmy w to za bardzo, <laughs> nie róbmy sobie bajzlu w głowie, bo i tak nie ogarniemy tego, ponieważ tamci ludzie myślą troszeczkę inaczej niż my, prawda? Innymi kategoriami i bardzo trudno się w to wbić i po prostu ja nawet <laughs> szczerze mówiąc trudno mi powiedzieć tak dokładnie, o co biega, bo tu trzeba było podać jakieś przykłady analizy i metody myślenia takich osób, a my mamy tu parę minut tylko na analizy, prawda? Więc ja nie będę wnikał, dlatego że my powinniśmy grać zgodnie ze zdrowym rozsądkiem i jeszcze raz powtórzę, nie przejmujmy się tam za bardzo gadaniem.
To prawda.
Rynek naprawdę ma tak olbrzymią siłę, że czasami takiego jednego politykiera z drugim potrafi zmieść, zdmuchnąć i niczym się nie przejmować, prawda? Tutaj rządzą naprawdę grube ryby, grube pieniądze i to oni decydują, w którą stronę ten rynek pójdzie, a nie jakiś tam pajac jeden z drugim, który ubzdurał sobie, że on stworzy świat akurat taki dobry dla nas wszystkich, będziemy mieli jednego prezydenta na cały świat, tak, jedno wojsko i jedną zupę będziemy jedli <laughs> codziennie na śniadanie. Dobra, moi drodzy, więc tak, fajnie nam się wybił tutaj Edward, żeśmy ostatnio rozmawiali o tym miejscu właśnie tutaj, gdzie my czekaliśmy tutaj na zagranie na, że tak powiem, poziomie popytu. No i ładnie po tym pinie białym cena wyskoczyła. Szczerze mówiąc, trzeba było tutaj w pozycję wejść wcześniej, żeby wyłapać ten cały ruch. Kto oczywiście oczekiwał tutaj wybicia w górę, ale nie ma co teraz filozofować. Spodziewałem się tylko dzisiaj głębszej korekty, ponieważ chciałbym tutaj zagrać jednak do tego oporu mniej więcej na poziomie 1300. Nie będę go teraz tam precyzyjnie mierzył. To jest taki najbliższy przystanek Edka, tak? Jeżeli tutaj zobaczymy jakąś formację odwrócenia, silny impuls w przeciwnym kierunku oczywiście będziemy mogli zagrać z powrotem do tego samego poziomu, z którego nastąpiło to wybicie. Ewentualnie oczywiście, jeżeli momentum dojścia do tego będzie na tyle duże, że przebije ten poziom, no to następne poziomy będziemy sobie wyznaczać przy następnych spotkaniach. Oczywiście nie wyprzedzajmy faktów, nie jesteśmy tutaj wróżkami, tak? Obserwujemy rynek i chcemy wejść w ten ruch. Ja bym to widział, spodziewałbym się przynajmniej znaczy spodziewałbym się, życzyłbym sobie, żeby ten cały impuls tu do góry, on zrobił troszeczkę głębszą korektę na niższym interwale, tak jak teraz przełożyłem na H4. Już tam nie chcę, nie wymagam, żeby ta cena spadła tu z powrotem, no bo jeżeli dzisiaj nie było żadnych impulsów do takiego spadku, to wątpię, żeby były jutro. Całkiem prawdopodobne, że jutro będzie następny impuls w górę. Więc albo przy pierwszym impulsie na niższym interwale trzeba wchodzić ze stosunkowo niewielkim tutaj stopem, albo po prostu odpuścić sobie i dopiero tutaj na tym poziomie 1,3 oczekiwać kolejnej okazji do zagrania. Kto nie zdążył wejść właśnie tutaj niziutko, a ja to jeszcze powiększę, żeby było lepiej widać, tutaj właśnie nisko w pozycję długą i utrzymał część pozycji do dnia dzisiejszego. Dobra, nie będziemy się rozdrabniać tutaj więcej. Bardzo podobna sytuacja jest na funcie. Mówiliśmy też chyba w ubiegłym tygodniu, prawda, tutaj o takim typowym zachowaniu się ceny po wybiciu, czego nie było teraz tego bym oczekiwał właśnie po takim mocnym wybiciu na euro-dolarze, prawda, nie było jednak tej korekty, od razu powędrował. No tutaj mamy troszkę inną skalę czasową, tu jest około 3 tygodni, ale też bardzo fajna korekta, potwierdzenie poziomu oporu, tak, wybicie się do góry. No i czekamy albo tutaj strefa podaży, prawda, jak tutaj cena, czy odejdziemy równie szybko z tej strefy na dół, tak jak było w tym przypadku. Ewentualnie trzeba rzucić okiem na jeszcze wyższy time frame i no ten poziom wydaje się dosyć rozsądny, prawda? 1,6 29, 1,6 30 dolara za funt. To będą kolejne poziomy po przebiciu tego oporu. Więc obserwujmy zachowania się ceny właśnie w tych miejscach, gdzie na żółto są te najbliższe strefy namalowane. To będzie decydowało praktycznie o takich moich przynajmniej najbliższych zagraniach na tych parach. No i euro-jen, również bliski mojemu sercu. Na euro-jenie <clears throat> ta strefa narysowana tutaj na żółto, no zobaczymy. Nie wygląda źle, nie jest to też jakiś tam wielce mocny mur nie do przebicia, a w każdym razie jest trend prospadkowo, więc potraktujemy To już będzie chyba trzecie dojście, prawda, do tego poziomu. Będziemy szukali tutaj okazji do zagrania pozycję krótką. Zresztą kierunek podyktuje Edek, prawda? Jeżeli on będzie mocno się wybijał, a jen będzie stał w miejscu, tak jak stoi od kilku już miesięcy, no to będziemy widzieli tutaj przebicia i kolejne poziomy, które będzie on atakował. I jeszcze Audi, mój ulubieniec, australijski dolar, amerykański dolar, które praktycznie walczą w równowadze, prawda? Jedna i druga waluta ma bardzo podobną wartość w stosunku do siebie, więc tam 1,0, teraz troszeczkę wyżej 1,030. No i jeżeli potraktujemy ten ostatni impuls jako trend wzrostowy, no to ten spadek jako korektę i dalszy ruch w górę. Więc gdybyśmy tutaj nawet przyłożyli sobie FIBO do tego ostatniego impulsu do góry, tak, no to korekta sięgnęła nam w okolice 40-42% mniej więcej. Stąd olbrzymia świeca, olbrzymi outside bar praktycznie, tak, nie mylę się chyba i outside bar. Ten biały, bardzo mocna kontynuacja i teraz póki co mamy mały inside bar. Jeżeli nastąpi wybicie górą, to byłoby dobre miejsce do wejścia i prawdopodobnie najbliższe, jeszcze tutaj zaznaczę taki poziom pośredni, przy którym cena może się króciutko zawahać, tak. To by było gdzieś tu, no musiałem to na niższym interwale dokładnie rozrysować. Ewentualnie będziemy się, no tutaj nie ma sensu tego ściągnąć, ewentualnie <clears throat> będziemy się witać z gąską na poziomie 1,06, prawda, czyli ostatni swing high. I spójrzmy jeszcze tylko krótko na wyższy interwał, jak to wygląda. No wygląda to okropnie, prawda? Jest olbrzymia konsola na wykresie weekly, ale nie ma się tym co przejmować, ponieważ na wykresach niższego rzędu jest tu cała masa miejsca do grania. Póki co do kolejnych szczytów jest jeszcze dosyć daleko, więc można tutaj jeszcze sporo pipsiorów ugrać. Do tego najbliższego mamy 280 pips, do kolejnego mamy 500, także całkiem spokojnie jeszcze podejrzewam, pod koniec tego tygodnia jeszcze się spotkamy, więc pewnie cena będzie już troszeczkę wyżej. Mam przynajmniej taką nadzieję, bo gram też na parze, która się nazywa Euro Out, czyli euro-australijski dolar. I zachowanie się właśnie out. Ja nazywam tą parę Audi, umówmy się, out ust to jest dla mnie Audi i euro-dolar pokazują mi, jak grać na parze właśnie euro-australijski dolar. Bardzo ciekawa para. <clears throat> I zobaczcie, w jakim silnym trendzie jest już od kilku tygodni.
No i dobra, moi drodzy, to było w takim dużym skrócie na tyle. Więc ja póki co nie wiem, czy się doczekam tych korekt tu, żeby w te longi powchodzić jeszcze na tych pozostałych parach, ale no, obserwujmy rynek i myślę, że w tym tygodniu bardzo wiele rzeczy się wyjaśni, kiedy znajdziemy się na najbliższych oporach z tą ceną i co ona tam zacznie wyprawiać i w którą stronę nam każe zagrać. Także dzięki serdeczne za wysłuchanie, a myślę, że spotkamy się już wkrótce, prawda, Grzegorz?
Jasne, jasne. Będziemy nadal świętować zmartwychwstanie euro, któremu wszyscy wieszczyli parytet, a on tymczasem na wiagrze jedzie.
No, dokładnie tak. Ja nie jestem zachwycony, może nie tyle samą walutą, tylko całym tym bagnem dookoła. No ale to moje prywatne zdanie i nikt nie musi go podzielać. Dziękuję, moi drodzy. Do usłyszenia.